Słuchaj, nie wiem co zrobić, bo nie mogę schudnąć, jem niedużo. Co jest nie tak? Jak jesz? No wiesz co, rano nie jestem za bardzo głodna, więc jem śniadanie. Jem sobie jogurt naturalny z granolą, a tak naprawdę zaczynam jeść dopiero koło 11, 12. Jak jeść, żeby to było dla nas zdrowe, żeby to było dla nas skuteczne, jeśli chodzi o dobre samopoczucie i o sylwetkę? O tym sobie dzisiaj pogadamy.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back, this is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever and so does me and you.
No hej, tu Kasia Zaremba. Opowiem Wam taką krótką historyjkę. Moja podopieczna wypełniała ankietę z pytaniami. Zawsze na początku współpracy zadaje pytania i podopieczny mi odpowiada. Tutaj było pytanie dotyczące tego, jak jesz w ciągu dnia. Powiedz tam w ciągu 3 dni, co ostatnio zjadłaś dokładniej w ogóle. No i często też proszę o takie swoje uwagi, o takie swoje przemyślenia, żebym mogła dowiedzieć się o tej osobie jak najwięcej. I słuchajcie, dziewczyna mi pisze: rano nie jestem w ogóle głodna, więc jem. Mniejszy, nawet nieważne co, to akurat było też nie najlepsza propozycja śniadaniowa, a raczej jedna z najgorszych, bo mocno podnosząca poziom cukru w naszej krwi, co potem powoduje mega spadek poziomu cukru w naszej krwi, to powoduje jeszcze większe nakręcanie się apetytu, no a poza tym skoki i spadki insulinowe nie są wskazane, żeby było ich w ciągu dnia jak najwięcej, a na pewno już nie rano. I ona nie jest głodna rano, więc je śniadanie, jogurt naturalny z granolą. No a tak naprawdę zaczyna sobie jeść dopiero o 11, 12, wtedy ma pierwszy posiłek. Nie liczy jakby w ogóle tego, co jadła najpierw, tego kiedy nie jest głodna, a po prostu je, no bo tak, bo śniadanie, bo wypadałoby. No a potem są już tam inne posiłki, już akurat w tej historii nie ma większego znaczenia. To, na czym dzisiaj chciałabym się skupić, to właśnie to, o czym mi napisała, co może także się przydać innym, bo wiem, że wiele osób ma z tym problem, ile jeść tych posiłków w ciągu dnia, kiedy je jeść w ciągu dnia, jak to na nas wpływa i w ogóle. Najważniejsza rzecz to jest taka, żebyście się sugerowali przede wszystkim sobą, tym jak wy się czujecie, jak widzicie, że coś na was działa, a nie tym na przykład jak ja jem, czy jak ktoś inny je, czy na przykład jeśli jest modny omad, jeden posiłek w ciągu dnia, to żeby od razu to wchodzić, jeśli jest IF modny, znaczy nawet nie tyle modny, co ostatnio sporo się o tym mówi, to żeby też od razu w to wchodzić. Nie, ja jestem przeciwna takiemu podejściu. Jeśli zgłasza się do mnie dziewczyna, która ma problem z sylwetką, bo nie może zrzucić nadmiernej tkanki tłuszczowej i ma myślenie generalnie w ten sposób, tak jak ja Wam to przedstawiłam, to znaczy, że to na nią nie działa, że to nie jest skuteczne i to trzeba zmienić. A może tak nawet być w tym przypadku, że ten posiłek, który my zjemy, bo tak po prostu, bo jest taka pora, to być może nawet ten cały posiłek robi nam taką nadwyżkę kaloryczną, przez którą my nie możemy stracić tej tkanki tłuszczowej. I nawet w jej przypadku inne posiłki oczywiście też były do poprawy, bo ja lubię optymalizować te plany dla moich podopiecznych, żeby dostarczali sobie jak najwięcej wartości odżywczych, żeby byli jak najbardziej odżywieni, ale nawet jeśli by tak pominąć te kwestie tam zdrowotne, żeby to miało tak, co jest oczywiście też ważne, bo jeśli chcemy coś stosować długofalowo, to musi być jak najbardziej zdrowe, właśnie takie jak najbardziej optymalne, żebyśmy nie mieli zaraz ochoty znowu się rzucić na słodycze i tego typu rzeczy, ale może w to już nie będę wchodzić, tylko jakby ogólnie chciała po prostu szybko schudnąć, to być może nawet rezygnacja z tego pierwszego posiłku, który ona je, mimo że nie jest głodna, to może nawet to wystarczyłoby, żeby dało jej takie efekty, żeby była zadowolona ze swojej sylwetki, a i może dałoby jej nawet super efekty zdrowotne, bo by nie jadła sporej ilości węglowodanów od razu na dzień dobry, na śniadanie. Ja nie rozumiem takiego podejścia naprawdę, dlaczego jemy, znaczy dobra, poniekąd rozumiem, ale do tego jeszcze przejdziemy. No słuchajcie, jemy wtedy, kiedy nie chcemy, wtedy, kiedy jest pora posiłku. Ja wiem, że cały czas ten mit 5 posiłków krąży, krąży i krąży. Ludzie się boją, słuchajcie, że zwolni im metabolizm, że zabiją metabolizm przez to, że będą jedli rzadziej i poniekąd jest to prawda, bo metabolizm zwolni, ale się nie zmniejszy. Jest różnica pomiędzy wolniejszym metabolizmem a zmniejszonym, pomiędzy szybszym a zwiększonym. Szybszy metabolizm to także szybsze starzenie się, a niekoniecznie szybsze spalanie. Także to też musimy mieć na uwadze. Ja myślę, że większość ludzi raczej chce szybciej spalać, a niekoniecznie szybciej się starzeć. I też kiedy jemy rzadziej, kiedy nawet, słuchajcie, poczujemy od czasu do czasu głodek, to nic się nam złego, słuchajcie, nie stanie. Warto się przyzwyczaić do tego, że jak od czasu do czasu zgłodniejemy, to się nic nie stanie, szczególnie jeśli mamy zapasy tkanki tłuszczowej na ciele, to się nic nie stanie, jak poczekamy jeszcze z tym posiłkiem godzinę, dwie czy nawet trzy. Podczas IF-u często tak jest, że osoby czują taki lekki głodek. Z czasem on oczywiście się zmniejsza, jeśli jesteśmy na też diecie wyżej białkowej, wyżej tłuszczowej. Nie mówię, żeby z węgli całkiem rezygnować, ale mówię o proporcjach, które przeważają. Jeśli jemy tak naprawdę mega odżywczo, jeśli jemy naprawdę sycąco, to my nie potrzebujemy jeść aż tak często, a jeśli tu już mamy nawet taką sytuację, że osoba nie jest rano głodna, a je, no bo po prostu śniadanie, bo wypadałoby zjeść, no to totalnie traci to naprawdę sens. Pory posiłków powinny być zależne od nas, od tego, jak się czujemy, kiedy jesteśmy głodni, a nie od tego, że jest śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolacja i musimy tak naprawdę się w trybiki dopasować i jeść po prostu czu, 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 czu. W ogóle swoją drogą też nie wiem, kto ma na to czas jeść 5 posiłków dziennie. Oczywiście z jednej strony nie wiem, a z drugiej strony wiem.
Wiem też, że są osoby, które po prostu z nudów zajadają non-stop i wtedy też warto przejąć kontrolę nad tym nawykiem tak naprawdę objadania się i tym nawykiem jedzenia, bo to często jest wtedy tak, że ta osoba, która je non-stop, nawet jej się nie chce jeść, ale ona jest zależna od tej samej czynności. Ale to słuchajcie, jest też temat na inny film, a wracając do tego naszego tematu śniadaniowego, tego kiedy jemy rano, nawet jak nam się nie chce, wiele osób ma też takie myślenie, że zjem teraz, żeby nie być później głodnym. Ale no słuchaj, jeśli będziesz troszkę głodny, to po pierwsze nic ci się nie stanie. Dobra, to też z jednej strony może być spoko, bo może być takie zapobiegliwe, jeśli chodzi o rzucenie się na po prostu wszystko, co będzie pod ręką i ktoś woli sobie zjeść posiłek zdrowy, chociaż jogurt i granola to nie nazwałabym tego posiłkiem idealnym, szczególnie, że te granole też są różne, na pewno nie jest to spoko śniadanie moim zdaniem i szczególnie kiedy osoba ewidentnie nie ma na tym efektów, to zjedzenie czegoś takiego, żeby nie być później głodnym, to też nie do końca działa, bo <laughs> mamy po prostu nadmiar posiłku i lepiej zjeść wtedy, <laughs> kiedy być głodnym, kiedy nasz organizm mówi, że jest pora posiłków, a nie kiedy ty wstaniesz i sobie pomyślisz, no nie jestem głodna, no ale śniadanie zjem. Uważajcie na to, słuchajcie swojego organizmu. Często dostaję też takie pytania, że jak ja jem 2 posiłki dziennie, jak to możliwe? Ja bym tak nie mogła jak ty, ja bym była głodna cały czas. No słuchajcie, nie tylko ilość, ale jakość mają znaczenie i pamiętajcie o tym, że jeśli my uważamy, że coś jest dla nas złe, to niekoniecznie jest dla nas złe, bo warto spróbować naprawdę różnych opcji. Ja nie mówię, żeby to były 2 posiłki dziennie, ale może jeśli jest 5-6 posiłków dziennie, albo twój dzień to po prostu wygląda jak jedno wielkie obżarstwo, no to raczej starałabym iść w tą stronę, żeby to sobie zmniejszać, żeby się odzwyczaić od tego jedzenia non-stop. Pamiętajcie też, że to, co jemy, ma mega wpływ na to, jak często nam się chce jeść, jak dużo nam się chce jeść, czy może nie jest przypadkiem zaburzone nasze odczuwanie głodu i apetytu. To jest mega ważne. Jeśli jesz w jakiś sposób i nie wyobrażasz sobie jeść 3 posiłków dziennie, to nie jest wykluczone, że jeśli trochę zmienisz proporcje, jeśli chodzi o makro, nie jest wykluczone, że wtedy będzie Ci pasowało jeść rzadziej i być może nawet przyjdzie Ci to naturalnie. I najlepiej tak naprawdę, kiedy nam takie zmniejszanie tych ilości posiłków w ciągu dnia, nawet nie ilości ogólnie jedzenia, tylko ilości posiłków w ciągu dnia, częstotliwości jedzenia, najlepiej kiedy to wychodzi po prostu naturalnie, jest wynikiem naszego stylu życia i jest wynikiem tego, na jakich produktach bazujemy. Często dostaję też pytania takie, czy w ogóle keto ma sens, jeśli nie robię sobie tego postu przerywanego, jeśli jem 5 posiłków dziennie. Jak najbardziej ma. Pamiętajcie, że te efy, że te posty przerywane, ilość posiłków w ciągu dnia to jest tak naprawdę dodatek do tego wszystkiego, bo najważniejsze jest to, co jemy, a potem fajnie by było, żeby dopiero potem za tym szło to, jak często jemy w ciągu dnia, tak żeby to było naprawdę dla nas jak najbardziej optymalne, żebyśmy nie robili tego na siłę i żebyśmy się dobrze czuli. Słuchamy swojego organizmu, jeśli chodzi o żywienie. Najlepiej nie kierować się emocjami, najlepiej nie kierować się tym, co zostało nam w wsadzone do głowy, często nawet siłą, jakimiś tam złymi nawykami, hormonami, emocjami, tylko jeśli chodzi o żywienie, starajmy się kierować przede wszystkim rozumem i tym, co podpowiada nasz organizm. Jeśli widzimy, że wszystko idzie w dobrą stronę, sylwetka zmienia się w dobrą stronę, dobrze się czujemy, spoko mamy wyniki badań, które też jak najbardziej warto robić sobie co jakiś czas kontrolnie, porównywać jedno do drugiego. I oczywiście ważne jest też czytanie tych wyników badań, bo jeśli coś widzimy, że według naszej polskiej normy jest zawyżone, to niekoniecznie takie jest, bo normy, nie wiem czy o tym wiecie, w różnych krajach też się trochę różnią. Z niektórych powodów niestety są bardziej zawyżone lub zaniżone, na przykład po to, żeby wpychać nam różne rzeczy na poprawienie niby tych wyników, które tak naprawdę nie są złe, tylko które lekko wychodzą poza normę. Ach, ale to jest jeszcze inny temat. Jeśli chodzi o częstotliwość posiłków, słuchamy swojego organizmu, obserwujemy się i wszystko będzie dobrze. <laughs> Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał, że był dla Was pomocny, interesujący. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do tego, żeby przejrzeć sobie mój kanał też w innych kwestiach, posłuchać innych pogadanek na temat żywienia, diety, ogólnie zdrowego stylu życia, ale też żeby zobaczyć sobie na playlisty i tam poszukać wyzwania pierwszego, drugiego, trzeciego. Tam mamy, słuchajcie, 3 wyzwania i w każdym z nich robiliśmy po 12 całych treningów. Także zapraszam, bo żywienie i trening to jest coś, co powinno iść jak najbardziej w parze i wtedy będziemy mieli efekty jak najlepsze. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam do subskrypcji, żeby być ze wszystkim na bieżąco. A kto dotrwał do tego momentu, pisze w komentarzu: słucham swojego organizmu i dzięki temu będę wiedziała, kto ogląda do końca. Zachęcam Was do śledzenia, do obserwowania moich profili instagramowych, facebookowych. Daję tam sporo motywacji, sporo wiedzy dotyczącej żywienia, daję inspiracje treningowe. Zachęcam też do dołączenia do naszej grupy zamkniętej Drużyna w Kondycji na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!